Cześć Strzelce. Witam Was bardzo serdecznie na czytaniu listopadowym. Kochani moi, dziękuję za Waszą obecność na kanale. Jeśli ktoś tutaj jest pierwszy raz, to będzie mi bardzo miło, jeśli zechcecie subskrybować mój kanał. Energia ogólna na początek, później jeszcze dociągam karty na miłość oraz na kwestie zawodowe. Nie przeciągam, zaczynam w takim razie. Moi drodzy, główna energia tego miesiąca dla Was to jest paź monet, który mówi o jakichś nowych projektach, nowych działaniach, jakichś szkoleniach. Kwestia dzieci tutaj by mogła być też, to jest ogólne, więc mówię kilka, podaję przykładów. Tutaj kwestia dzieci, jakieś dziecko mogło być dla Was istotne bardzo, albo Wy możecie zaczynać jakieś nową pracę, dodatkową pracę też nawet. Bo tutaj z tego jest jakby drobny na początku jakiś, jakby nie ma jeszcze dużych efektów, nie? W paziu. Ale mogłyby być też jakieś zaproszenia na jakieś przyjęcia, na chrzciny. No komunii nie mamy w tej chwili, to nie jest sezon na komunię, ale jakieś takie zaproszenia na uroczystości rodzinne, które mają związek z zazwyczaj z dziećmi, czyli jakieś urodzinki, imieniny, chrzciny, tak, tego typu pępkowe, chyba teraz się już wyprawia, tak? Więc to bardzo mocno by to mogło być związane właśnie z jakąś kobietą z waszego grona albo rodzinnego, albo najbliższego, czyli tutaj rzeczywiście jakaś kobieta mogłaby was zapraszać na jakąś uroczystość lub zapraszać do jakiejś współpracy, do jakiegoś przedsięwzięcia, do jakiegoś projektu, do jakiegoś szkolenia. Moglibyście być zaproszeni. Natomiast, moi drodzy, no i dzięki temu taki jakiś zastój jakby odchodzi, tak? Tutaj, czyli że zacznie coś się dziać, że jakieś te zaproszenia do jakichś szkoleń, działań, jakichś spotkań Sprawiają, że czujecie się w ruchu. Natomiast Wy nie jesteście, drogie strzelce, jakoś tam specjalnie otwarci na to wszystko. Wy jesteście trochę pozamykani. Wasze nastawienie to jest czwórka denarów, więc Wam zależy bardziej na spokoju, na stabilizacji, na tym, żeby chyba wszyscy Wam dali święty spokój. Tak jakby nie chcielibyście się otwierać na nowe działania, na spotkania z ludźmi, bo gdzieś w Waszej głowie Wy jesteście gdzieś poranieni. Nie wiem, czy coś się ostatnio stało w Waszym życiu, że wolicie nie spotykać się z ludźmi, że gdzieś tam ktoś, jakaś sytuacja Was zraniła, może poczuliście się zdradzeni, oszukani, nie wiem, ktoś Was zdenerwował, pokłóciliście się z kimś, ktoś Was no po prostu sprawił coś, że poczuliście się gorzej i Wy wcale nie macie ochoty na chwilę obecną, żeby chyba w coś, jakieś nowe projekty czy nowe spotkania jakieś wchodzić. Ale wiecie co, to by było dobre dla Was, bo w pierwszej połowie miesiąca ta sytuacja będzie miała takie właśnie, chyba bardziej do połowy miesiąca ta sytuacja by jakby miała się wydarzyć, bo ja się dlatego zapytałam karty, jak ta sytuacja się potoczy do połowy miesiąca, to się pokazuje dziesiątka kielichów, więc tutaj takie nacechowanie rodzinne rzeczywiście jest, więc moglibyście liczyć na wsparcie rodziny. Jeśli jesteście bardziej zamknięci i nie macie ochoty spotykać się, to mimo wszystko to wsparcie i zrozumienie ze strony rodziny jak najbardziej będzie. I to Wam na pewno do końca miesiąca też przyniesie taką jakąś równowagę. Więc jeśli Wy się teraz gdzieś zamykacie, trzymacie się kurczowo czegoś, swoich przekonań, może bo gdzieś w głowie jest jakieś zranienie jeszcze, jakiś ból może serca lub taki gorszy nastrój jakiś, drogie strzelce, to ja tutaj widzę, że ta sytuacja bardzo ładnie się rozwinie i gdyby to było jakieś nowe przedsięwzięcie, czy jakieś zaproszenie, to nie wiem, jakieś szkolenie nawet, tak, spotkanie z ludźmi, to Wam na dobre wyjdzie, tak? Tutaj ja nie widzę żadnych jakichś przeszkód, tylko raczej w Waszej głowie są wszelkiego rodzaju przeszkody, które sprawiają, że Wy się chcecie zamykać na inne możliwości, na innych ludzi, na inne sytuacje, czy działania, czy pracę.
Także moi drodzy, gdy tak, nawet gdyby Wam ktoś do Was przyszedł z ofertą pracy, takiej dodatkowej, czy jakiejś nowej całkowicie, w której nie macie jeszcze doświadczenia, to Wy byście się raczej zamykali ze względu na to, że nie wiem, gdzieś tam Wam wcześniej się nie udało, ale możliwości są. Ludzie wychodzą do Was, ktoś do Was wychodzi z tą propozycją, z możliwością i ja widzę, że to by Wam się dobrze poukładała ta praca, tak? Gdyby ona przyszła, więc dałaby Wam jakieś perspektywy i taką równowagę jakąś większą finansową, wsparcie rodziny na pewno, tak? Zrozumienie rodziny. No, tak więc moi drodzy, ja myślę, że warto by było tutaj przyjąć wszelkiego rodzaju projekty, zaproszenia, współpracy i tak dalej. Na waszym największym wyzwaniem, taką trudnością, którą możecie się spotkać w tej całej sytuacji, to jest to, że nie ma jakiegoś domknięcia z przeszłości. Czyli coś jeszcze, dlatego w waszej głowie gdzieś jest właśnie to ten gorszy nastrój, jakieś zranienie, bo wy nie potraficie się odciąć od przeszłości, a żeby wejść w nowe projekty, propozycje, spotkania, nawet randki, gdyby to miało być jakieś tak czy nowe przyjaźnie, to trzeba pozamykać przeszłość. I dla Was to taką trudnością właśnie może być to, że będzie Wam ciężko rozliczyć się ostatecznie z przeszłością. Możecie mieć z tym duży, duży problem. Cały czas gdzieś tam tkwicie w tej przeszłości, dlatego się zamykacie, jesteście tacy zamknięci. To nie wasza energia, drogie strzelce, w ogóle. Nie wiem dlaczego. Przecież wy, moi drodzy, w ogóle wchodzicie w okres w listopadzie urodzinowy. Przepiękny czas. Wszystkiego najlepszego w ogóle, strzelce, dla Was, którzy macie urodziny w miesiącu listopadzie. A nie rozumiem w ogóle, dlaczego taka nie wasza energia się pojawia tutaj u Was, bo przecież Wy jesteście ludźmi otwartymi, chętnymi do spotkań, chętnymi do działania, do eksperymentowania, a tu jest jakieś takie zamknięcie. Co się dzieje, moi drodzy? Z czego to wynika? Nie wiem, nie wiem, kochani. Może Wy napiszecie w komentarzach, jak już będziecie wiedzieli, bo to dopiero może się przyjść, nie? Więc natomiast no, ogólnie bardzo ładnie to się wszystko rozwija tutaj, tak? Wsparcie rodziny, równowaga, także bardzo fajna, ciekawa energia, tylko Wy byście musieli się tak trochę bardziej otworzyć na te możliwości, które do Was przychodzą.
Tak jakbyście się wzbraniali przed czymś, co jest bardzo pozytywne. Tyle. Przejdziemy sobie za chwileczkę do kwestii uczuć. Zobaczmy sobie, co tam u Was będzie w uczuciach się działo. Miłość, relacje dla Strzelca na listopad. Miłość, relacje dla Strzelca w listopadzie. Co się u Was będzie działo w kwestiach uczuciowych? Tutaj rzeczywiście jakieś zranienie musiało być, moi drodzy, że Wy chyba szukacie jakiegoś spokoju, jakiejś ciszy, ukojenia. I nawet jak ktoś do Was przychodzi z wyciągniętą ręką, chce Was gdzieś wyciągnąć, chce Was gdzieś zaprosić, to Wy rzeczywiście chyba to ma związek właśnie z jakimiś relacjami, że tam jest jakieś poranione serducho, dlatego że w kwestiach relacyjnych pokazuje mi się tutaj sytuacja, że jesteście oddaleni, Wy wyciszacie się. Wy jesteście tak oddaleni, bo jest jakaś kłótnia, bo była jakaś zadra, bo ktoś Wam może wbił jakieś miecze, Was zranił, skrzywdził, oszukał, zdeptał wręcz i okłamał, tak? No, sprawił, że bardzo źle się czujecie i Wy macie potrzebę oddalenia się, przeanalizowania, przemyślenia, spokoju, ciszy. Wy w karcie pustelnika mi się w kwestiach relacyjnych pokazujecie, więc mogą być, jeśli są stałe związki, to ciche dni na pewno, bo gdzieś ktoś Was zawiódł, znaczy Wy się zawiedliście, tak, na kimś i jest taka potrzeba przemyślenia. I co dla niektórych. Natomiast no, wynik jest bardzo pozytywny, bo jest dziewiątka kielichów, więc ostatecznie Wy wychodzicie z tego pustelnika. Teraz natomiast, moi drodzy, pytanie, czy wchodzicie w jakiś romans, bo nie widzicie jakiejś przyszłości dla swojego związku, czy udaje się rzeczywiście jednak ostatecznie naprawić tą relację i polepszyć ją. Czy ktoś tam, nie wiem, do Was przyjdzie z przeprosinami i Wy mu wybaczycie i będzie dobrze? Dla singli może być tak, że jeśli zawiedliście się na kimś, to przychodzi nowa relacja. Bardzo szczęśliwa. Tylko właśnie pytanie, czy Wy jej będziecie chcieli, bo w tamtym czytaniu ogólnym gdzieś tam jesteście pozamykani. Nie wiem, czy też w kwestiach uczuciowych. No jednak tutaj ta karta też tego pustelnika mi się pokazała. Jest, chyba że przychodzi do Was jakaś osoba spod znaku panny. Pojawia się w Waszym życiu, osoba doświadczona też po przejściach. Ktoś Was zawiódł i teraz u Was się pojawia osoba, tak, jakaś doświadczona po przejściach, niekoniecznie ze znaku panny, no ale jakby pustelnik jest odpowiednikiem. Natomiast może być też taka osoba, która jest sama w życiu obecnie, jest singlem ale też doświadczyła już dużo w życiu. No i to by Wam dało takie spełnienie w relacji. Romans niesamowity, gorący, szczęście, poczucie szczęścia, spełnienia. I karty radzą, drogie strzelce, żeby się nie zastanawiać, żeby brać. Przychodzi okazja, wy ją bierzcie, wy ją zauważajcie. Druga taka może się nie zdarzyć. Także jeśli pojawia się ktoś Wam w Waszym życiu, kto mógłby Wam przynieść radość, to Wy w ogóle nie siedźcie w tym zadumaniu, tylko korzystajcie. Wychodźcie z takiego siedzenia, myślenia, a raczej zaczynajcie działać. Wchodźcie w jakieś interakcje z ludźmi, spotykajcie się, tak? Tutaj taka jest rada strzelca. I zobaczmy sobie jeszcze kwestię praca, finanse. Co tam do strzelca na listopad w kwestiach zawodowych? Praca, finanse na listopad do strzelca. Dla strzelca. O, rada sama wyskoczyła. Kochani moi, jeśli chodzi o pracę, o kwestie zawodowe, to są jakieś decyzje w związku z nie wiem, z pracodawcą, z firmą, w której jesteście, z potrzebą, czy z kwestiami rodzinnymi, z kwestiami zawodowymi, tak, z miejscem pracy, tutaj mam na myśli albo bezpośrednio z pracodawcą, lub w związku z jakimiś, no mówię, stricte rodzinnymi, partner, partnerka. Wy tutaj będziecie podejmować jakieś decyzje. Być może potrzebujecie, nie wiem, więcej czasu dla rodziny, dla partnera, może tutaj kwestia jakiejś stabilizacji, poczucia większej stabilizacji. Coś wymaga podjęcia jakiejś decyzji albo nawet wręcz odcięcia niektórych rzeczy, które są niepotrzebne Wam w tym miejscu pracy. Tu mogłaby być nawet taka oschła dosyć rozmowa z przełożonym, z pracodawcą, taka bardzo analityczna.
Ale wy się tutaj pokazujecie jako osoby, które wiedzą, czego chcą, które są bardzo skupione na wyniku, na osiąganiu celu. Natomiast ta cała sytuacja na wyniku daje siódemkę mieczy, czyli taką sytuację, gdzie trzeba będzie się wykazać trochę swoim sprytem, żeby coś może powiedzieć, nie mówiąc nic, albo żeby mówiąc wiele, nie powiedzieć wszystkiego. Tu jest coś ukryte, moi drodzy, jest coś ukrywane i pytanie, czy to wy będziecie ukrywać, czy to ktoś przed wami ukrywa. Karty radzą, żeby trzymać się tego, co pewnym jest, takich pewników, tego, co daje wam stabilizację. Trzymajcie się tego, co wam daje pieniądz, co wam daje stabilizację w kwestiach zawodowych. Zadbajcie o to stanowisko, czy o te relacje, które pozwalają, że macie tą pracę stałą. Gdybyście szukali pracy, to jak najbardziej mogłyby być rozmowy z pracodawcą, natomiast nie było, coś by było ukrywane, jakieś szczegóły by mogły być przed wami ukryte lub wy byście ukrywali szczegóły, ale raczej bym powiedziała, że to tutaj wy byście mogli nawet przeprowadzać też rozmowę z pracodawcą i podejmować jakąś taką decyzję odcinającą się od stałego miejsca pracy obecnego ze względu na to, że poczuliście się nawet oszukani, że czujecie się oszukani. Albo w ostateczności byście zrobili coś tym po swojemu, tak? Też taka sytuacja jak najbardziej może być. Natomiast jeśli macie pracę, to tutaj kwestie stanowiska pracy, mogłyby być jakieś decyzje podejmowane, ale tak jakby trochę to, co by było przekazywane, to, co by było ustalane, to tak by nie miało zbyt dużo wspólnego z prawdą. Gdzieś jest jakieś kłamstwo, gdzieś jest jakieś oszustwo i moi drodzy, zadbajcie o to, żeby wychwycić te kwestie, które dają wam stabilizację, nie? Bo trzymajcie się kurczowo swoich przekonań, swoich racji, też jako rada.
Bo ktoś tutaj czegoś nie chce wszystkiego powiedzieć. Ktoś tutaj coś ukrywa, nie? W tej całej sytuacji. Okej, strzelce, tyle z mojej strony. Moi drodzy, dziękuję jeszcze raz za wysłuchanie i zapraszam do kolejnych czytań, a tymczasem życzę Wam pięknego listopada i tak jak powiedziałam, spełnienia marzeń, wszystkiego najlepszego dla tych z Was, którzy będą obchodzić w listopadzie urodziny. Do usłyszenia, pa!